Nastał kolejny dzień roku pańskiego tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego. Leszek właśnie dostał nową pracę i rozpoczyna swoje pierwsze zadanie. A oto pani Helenka, sekretarka w firmie, gdzie pracuje Leszek. Leszek i Helenka bardzo chętnie przehulają swój cenny czas w pracy, bo w końcu nie pracują na akord. I tak mija kolejny miły dzień w pracy Leszka. Lecz niespodziewanie przyjeżdża szef do oddziału. Co tu jest grane? Papiery nieposprzątane, robota niezrobiona, a na to wszystko, panie Leszku. Gdzie jest raport, na który czekam od zmierzchu? Leszek zmartwiony i przestraszony słucha obelg prezesa Al Capone. Wylatujesz pan w tej chwili. Pani Helenko, proszę nie zatrudniać więcej debili. Lecz pani Helenka widzi tylko czubek własnego nosa i rekrutuje raczej na wygląd, niż na kompetencje Dionizosa. Dobrze, że już nie mamy tych czasów, bo teraz możesz spytać o rekrutację samych asów na najlepszej konferencji wszechczasów Founders Mind.